Hello there w Star Warsowym przeglądzie newsu tygodnia. Czy szykuje nam się wielki przełom w historii gwiezdnowojennych produkcji? Dave Filoni, twórca m.in. ostatniego serialu o Ahsoce, niczym Mario zjadł sobie grzybka i awansował, a dokładnie został mianowany dyrektorem kreatywnym w Lucasfilm. Teoretycznie daje mu to najważniejszą pozycję w kreowaniu wszystkich gwiezdnowojennych produkcji na wszystkich etapach ich rozwoju. Ale nie do końca, ponieważ cały czas musi odpowiadać przed samym imperatorem, znaczy <laughs> szefową Lucasfilm, czyli waszą ukochaną Kathleen Kennedy i o dziwo przed szefową działu developmentu Carrie Beck, co jest dziwne, no ale okej. Bo to tak jakby wzięli go do Rady Jedi, ale <laughs> nie dali tytułu mistrza.
What?
Dla tych, którzy trochę nie wiedzą, kto to jest ten Dave Filoni? Dave Walaszek?
Kiedy nowy Kapitan Bomba?
Mów! Bo ja to nie wiem.
Prawdopodobnie.
Jak czip17 wróci na główny kanał.
No to se jeszcze poczeka.
Jest to osoba, która pracowała z samym George'em Lucasem jeszcze za czasów starych dobrych prequeli.
Nie lubię piasku.
W internetowym świecie Gwiezdnych Wojen wielu komentatorów uważa, że jest on największą nadzieją ze wszystkich osób, które są teraz w Lucasfilm, z pominięciem oczywiście Jona Favreau.
Tak każe obyczaj.
A która może przywrócić blask i chwałę Gwiezdnym Wojnom, ponieważ świetnie rozumiał wizję samego ojca Gwiezdnych Wojen, George'a Lucasa. Z drugiej strony jest bardzo dużo głosów, które uważają, że na zmiany w Gwiezdnych Wojnach jest za późno, że renoma Dave'a Filoniego jest po prostu przereklamowana i zauważają, że teoretycznie już od jakiegoś czasu pełni funkcję dyrektora kreatywnego, ale dopiero teraz dostał oficjalny awans. W skrócie, jego awans nic nie zmieni. Dla mnie w Star Warsach czuję teraz duże zaburzenia mocy.
There is a great disturbance in the Force.
I musi się coś zmienić, jeśli mają one z powrotem wrócić na dawną pozycję. Czy awans Dave'a Filoniego w tym pomoże? Powiem tak, jeśli podoba wam się Bad Batch, czyli po polsku Parszywa Zgraja, albo Ostatnia Ahsoka, to możecie się cieszyć z tego awansu, ponieważ więcej tego typu rzeczy będziecie widzieć w przyszłości. A jeśli ostatnie seriale was zawiodły, no to odpowiecie sobie sami.
I have a bad feeling about this.
Ahsoka pokazała, że Dave Filoni, można powiedzieć, bardziej szanuje oryginalnych bohaterów wykreowanych przez George'a Lucasa, mówię tutaj o Anakinie, a przecież wielu fanów zawiodło się takimi serialami jak Kenobi czy Boba Fett.
I'm being way too nice. Being way too nice. I give them both a D.
Więc jestem ciekaw, czy gdyby dostał on ten awans wcześniej, czy te seriale wyglądałyby inaczej. Jeśli chcecie znać moje zdanie, jego awans jest zmianą na plus. Ale czy jest to ratunek dla Gwiezdnych Wojen? Chcecie znać moje szczere zdanie? Proszę. Ja wiem, że osoby takie jak Jon Favreau czy Dave Filoni mogą być uważane za zbawców Gwiezdnych Wojen, najlepsze osoby, które zostały w Lucasfilm. Nawet jeśli to prawda, ja bym wziął to wszystko i wyjebał w pizdu do kotłowni. Ja bym chciał zobaczyć wielki reset w Lucasfilm. Wywalić wszystkich, zatrudnić nowe osoby, wybłagać George'a Lucasa pokornie na lowgrandzie, prosząc go o przebaczenie i żeby wrócił i trochę jeszcze posprawował pieczę nad nowymi projektami gwiezdnowojennymi. Wrzucił wszystkie gwiezdnowojenne projekty do zamrażarki, a niech sobie tam poleżą tak 5-10 lat, niech ludzie za nimi zatęsknią i właśnie po tym czasie dać taką kurde bombę. Ja bym chciał zobaczyć takich, żeby kurde był taki hype na Gwiezdne Wojny, jak miał miejsce przy premierze 7. epizodu. Ale wiecie, pomarzyć to se można. A wracając do rzeczywistości, nie chcę być takim strasznym pesymistą. Mam nadzieję, że awans Dave'a Filoniego wyjdzie Gwiezdnym Wojnom na plus. <laughs> A co na pewno może pomóc sytuacji Gwiezdnych Wojen, to oczywiście nadchodzący film o Rey, gdzie w ostatnim czasie aktorka grająca główną postać zdradziła nam kilka pikantnych szczegółów, czy czeka nas ostatni Jedi 2.0. Daisy Ridley, grająca naszą ukochaną Rey Palpatine,
Who are you?
Do it. Wypowiedziała się na temat nadchodzącego w 2025 roku, o ile nic się nie spartoli po drodze, teoretycznie 10. epizodu Gwiezdnych Wojen, czyli filmu o Rey. Zapytana, czy może zdradzić jakieś szczegóły na temat nadchodzącej ekranizacji, powiedziała, że jest bardzo podekscytowana, czeka na gotowy skrypt filmu i nie może więcej zdradzić, ale powie, że na pewno nie jest to coś, czego się spodziewała i jest podekscytowana. Właśnie ta wiadomość spowodowała mieszane reakcje. Dlaczego? Jeśli dostaniemy coś, czego nie spodziewamy się, może to być dobra wiadomość, bo może dostaniemy coś na kształt niespodziewanego sukcesu, jakim był Mandalorianin, no ale z drugiej strony trochę to pachnie powtórką z ostatniego Jedi, ponieważ no to nie było coś, na co fani byli gotowi i czego się spodziewali. No i to właśnie ten film najbardziej podzielił fanów Gwiezdnych Wojen.
Ale ciekawa też jest kolejna rzecz, którą powiedziała aktorka. Znam fabułę jednego filmu. Nie chcę przez to powiedzieć, że to wszystko. To jest po prostu to, o czym mi powiedziano, ale mogę sobie wyobrazić, że będzie następny film. Tak myślę. Więc teoretycznie Daisy Ridley zajawiła, że Disney niekoniecznie planuje jeden film, a całą trylogię, czyli 10., 11. i 12. część Gwiezdnych Wojen.
Mają rozmach, skurwysyny.
No, to byłoby ciekawe. Jednak powiedzmy sobie szczerze.
Przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w.
Jak napisaliście w komentarzach pod ostatnimi newsami, przynajmniej będą nowe memy. Jeśli zadałbym wam pytanie, kto jest dobry w zmartwychwstawaniu, jeśli powiedzielibyście czip17, no to <laughs> musiałbym wam przyznać rację. Ale gdybym zapytał was się, kto w uniwersum Gwiezdnych Wojen jest dobry we wracaniu ze zmarłych, to jeśli byście powiedzieli, że Palpatine, to w sumie też mielibyście rację.
Somehow Palpatine returned.
Ale jeśli bym wam powiedział, kto jest dobry we wracaniu ze zmarłych w uniwersum Gwiezdnych Wojen, jeśli chodzi o gry, to jeśli z waszych ust wydobyłaby się odpowiedź Rycerze Starej Republiki, to dostalibyście order cebuli. Dlaczego? Ponieważ po ostatnim newsie, że <laughs> Kotor jest anulowany, znowu powstał z grobu, jej! I remake miał być, później miało go nie być, później miał być, znowu miało go nie być, no i znowu teraz ma być. Więc jak patrzę na tego typu news, to mam takie wrażenie, że jak zobaczę, to uwierzę. A kolejne newsy o jego anulowaniu mnie nie zdziwią. Także piszcie w komentarzach, ponieważ jestem mega tego ciekaw, co sądzicie o awansie Dave'a Filoniego. Czy będzie on wybrańcem Gwiezdnych Wojen, czy jego nowa pozycja tak naprawdę nic nie zmieni? Ale słyszałem od samej Kathleen Kennedy, że to, co może zmienić sytuację w Gwiezdnych Wojnach, to nasranie jak najwięcej ilości lajków pod tym filmem i subów. Tak, zaufajcie mi, to jest 100% prawda. A póki co tyle z mojej strony, trzymajcie się i niech moc będzie z wami.